Przechodzimy do punktu drugiego. Projekt uchwały w sprawie zmiany budżetu gminy Sokółka na rok dwa tysiące dwudziesty. Bardzo proszę panią skarbnik o przedstawienie projektu budżetu.
Szanowny Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, w imieniu Pani Burmistrz pragnę zaprezentować projekt uchwały w sprawie zmiany budżetu gminy Sokółka na dwa tysiące dwudziesty rok. Projekt zakłada zwiększenie dochodów o milion sto tysięcy i zwiększenie wydatków o dwa miliony, co powoduje zwiększenie deficytu o dziewięćset tysięcy złotych, przy czym zmianie nie ulegnie planowana kwota zaciągniętego kredytu, ponieważ różnica dziewięciuset tysięcy złotych ma pochodzić z wolnych środków. Ponadto pragnę jeszcze przedstawić też w imieniu pani burmistrz Ewy Kulikowskiej autopoprawkę do tej zmiany budżetu polegającą na tym, że z, ze zwiększenia, z planowanego zwiększenia o dwa miliony złotych w rozdziale dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć pozostała działalność w paragrafie sześćset jeden proponujemy przesunąć dwieście tysięcy do rezerwy na cele inwestycyjne. Jeżeli są pytania, bardzo proszę. Dziękuję.
Proszę bardzo, pan radny Borowski.
Witam wszystkim. Szanowni Państwo, z posiadanych przeze mnie informacji jedynym rozsądnym rozwiązaniem jest się wstrzymanie do czasu, kiedy wyjaśni się sytuacja, która może gminę uratować, czyli przejęcie składowiska odpadów w Karczach, ewentualne uzyskanie pozwolenia zintegrowanego, abyśmy nie zostali z ręką w nocniku przysłowiowym po wykonaniu ruchu przejęcia M P O przez M P W I K. Nie mając na chwilę obecną ani władzy nad wysypiskiem w Karczach, ani pewności, czy na, kiedy to się stanie, czy też uzyskamy pozwolenie zintegrowane, jakie będą koszty wybudowania instalacji, czyli monitoring przemysłowy, kwatera nowa lub też opróżnienie kwatery starej, co się z tym wiąże, o ile wzrosną śmieci dla mieszkańców, również koszt, poprzez wybudowanie nowej instalacji, jeśli dostalibyśmy pozwolenie, czy też jakie podwyżki generowałaby amortyzacja nowej inwestycji, czyli wybudowanie PSZOK-u. Wnioskuję o to, aby się wstrzymać środki przeznaczone na wykup, przeznaczone dla M P W I K, na wykup M P O. Wnioskuję, aby prze-, przenieść do, do działu wykup gruntów.
aby tam czekały, czy w razie rozwiązania się sytuacji prawnej Karcz oraz sytuacji na rynku związanej z odbiorem śmieci, wtedy można podjąć odpowiedni, odpowiednie działania. Na tą chwilę przekazanie tych pieniędzy dla M P W I K to jest działanie na szkodę gminy, gdyż nie wiemy, jak cała sytuacja się skończy. Może być tak, że to będzie po prostu studnia bez dna i będziemy tylko ładować, ładować pieniądze dalej, śmieci będą dla mieszkańców znowu dwukrotnie podrożeją. Wobec tego, tak jak mówię na wstępie, proszę, mój wniosek formalny, zdjęcie tych środków w kwocie dwóch milionów złotych i przeniesienie na dział wykup gruntów do czasu wyjaśnienia sytuacji w wielu punktach. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, ale pani przed chwilą chyba skarbnik mówiła, że milion osiemset, tak? Ja do, do, dobrze y, pamiętam? Milion osiemset na wykup, y, czy na, na, na zwiększenie udziałów, a dwieście tysięcy na, na rezerwę. Panie radny Borowski, czy w związku z tym pan może zmodyfikować swój wniosek? Bo pan, tutaj zostało milion osiemset.
Oczy... Oczywiście w takim razie zmieniam wniosek. Proszę o przekazanie miliona ośmiuset tysięcy złotych na dział wykup gruntów.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Bardzo proszę, czy ktoś z państwa radnych jeszcze chciałby zabrać głos tej, w tej sprawie? Jeżeli nie, to przejdziemy do głosowania wniosku pana radnego Borowskiego. Kto z, kto z państwa... Aha, no tak, jeszcze opinia Komisji Finansów, bo Komisja Finansów tak się tym zajmowała. Bardzo proszę.
Komisja Finansów na posiedzeniu w dniu dzisiejszym pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały. Wniosków nie powzięła. Dziękuję.
Komisja Infrastruktury. Bardzo proszę. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Przechodzimy teraz do głosowania wniosku pana radnego Borowskiego. Kto z państwa radnych jest za przekazaniem kwoty miliona osiemset tysięcy złotych na wykup gruntów? Proszę o podniesienie ręki. Dwie osoby. Kto jest przeciw? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, ośmiu radnych. Kto się wstrzymał? Raz, dwa. Dziękuję bardzo. Dziesięciu radnych się wstrzymało. Przechodzimy teraz do głosowania całego projektu uchwały wraz z poprawkami. Kto z państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Słucham? Tak, na tabletach. Tak, na tabletach. Dziękuję bardzo. Teraz przechodzimy do głosowania za pomocą podniesienia ręki. Kto z państwa jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę o podniesienie ręki.
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo.